Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na odcinku otworzymy sobie dziesięć saszetek z naklejkami z kolekcji La Liga dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. Liga Santander, Liga Hiszpańska, moi drodzy. Na większym kanale otwierałem już te saszetki, także jeżeli nie widzieliście jeszcze, to dzisiaj będzie unboxing dziesięciu. Zobaczymy, kto nam tutaj konkretny wpadnie, czy będą jakieś znane nazwiska. I pierwsza saszetka, moi kochani, kogo my tutaj mamy? Munir El Haddadi z Sewilli, następnie Brais Mendes, Real Sociedad, Ivan Sanchez, tutaj mamy Real Valladolid, również z tego samego klubu Robert Kennedy, Stefan Mitrovic, to będzie Getafe, następnie Pablo Maffeo, Mallorca, Juan Perez, Osasuna i naklejka świecąca Eibar. Czyli na razie w pierwszej saszetce nie było nikogo takiego znanego. Druga saszetka. Dani Gomez, Espanyol. Następnie Predrag Rajkovic, Mallorca. Mikel Oyarzabal, Real Sociedad. No i tutaj już można powiedzieć, to już taki bardziej znany zawodnik. Następnie Gonzalo Plata, Real Valladolid. I mamy Hombres Gol, Juanmi z Realu Betis. Następnie Martin Valjent, Mallorca, Mario Hermoso, Atletico i Hugo Guillamon, Valencia. Espanyol, Pol Lozano, Jorgen Larsen, Celta. No i mamy kolejne logo, tym razem Girona. Następnie Carlos Akapo i to będzie chyba Cadiz, tak. Dalej Lucas Boye, Elche. I mamy logo Cadiz. No ładne te loga. Następnie Alex Vidal, Espanyol i Edgar Badia, Elche. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba ta kolekcja. Ja nie mogę! Mamy Roberta Lewandowskiego. Top Fichaje. No super, ale się trafiła naklejka. Do tego Alvaro Morata z Atletico. Następnie Domingos Quina, Elche. Z Barcelony Koundé.
Następnie Rodrigo Ely. I tutaj mamy Almeria, Hosan, Elche, Aspas, Celta i Saveljich, Rayo Vallecano. Brian Ocampo, Cadiz, Real Betis, Borja Iglesias. Ponownie Real Betis, Joaquin Sanchez. Arnaut Danjuma z Villarreal. Santi Bueno, Girona. Julen Aguirre Zabala, Athletic Bilbao. Hugo czy Hugo Malo, Celta. I mamy trenera Majorki, Javier Aguirre. Czyli połowa saszetek otworzona. Lecimy z kolejną piątką. I jest tutaj Sergio Reguilon z Atletico. Następnie Enzo Roco. I tutaj mamy Elche. Eduardo Camavinga z Realu. Victor Hust, Cadiz. Juan Cruz, Osasuna. Hombres Gol, Mateus Cunha z Atletico. Bernardo Espinoza, Girona i Alejandro Catena, Rayo Vallecano. Kolejna saszetka i mamy znowu Top Fichaje, Edison Cavani z Walencji. Następnie Gerard Moreno, Villarreal. Gerard Piqué, Barcelona. Reinildo Mandava, Atletico. Federico San Emeterio, Cadiz. Ronald Araujo, Barcelona. Mario Hernandez, Rayo Vallecano i Girona, Ibrahima Kebe. Alejandro Balde z Barcelony. Umar Sadio, Real Sociedad. Raúl de Tomas, Espanyol. Yunus Musah, Valencia. Cala, Cadiz. Lenormand, Real Sociedad. Gonzalo Verdú, Elche i Pathé Ciss, Rayo Vallecano.
Gonzalo Melero, zespół Almerii, Gorka Guruzeta, Athletic Bilbao, Mikel Merino, Real Sociedad i mamy kolejne logo, tym razem Atletico Madryt i tu jeszcze jest jedno Elche. Dwa loga w jednej saszetce. Koke Atletico, Oscar Urena Girona i Real Valladolid Anuar Tuhami. I ostatnia saszetka, moi drodzy. Mamy Carmone Sewilli, Feddal Real Valladolid, Olivan Espanyol, Unai Garcia Elche, Ryan Matthew Ryan Real Sociedad, Fernando Calero Espanyol, En-Nesyri Sevilla i Sergio Herrera Elche. Tak więc, nie, Osasuna, przepraszam. Podobne są te loga. Tak więc, moi drodzy, no powpadało kilka fajnych naklejek. Pięć kart logo. Tutaj chyba Eibar to jest z drugiej ligi, a tej z pierwszej mają złote tła. No i jest Robert Lewandowski na, kar-, na naklejce Top Fichaje. Mam nadzieję, że dobrze e, przeczytałem, że tak się to czyta. Oprócz tego jest też Cavani na takiej samej. No i troszeczkę powpadało tych znanych zawodników z Barcelony. Tutaj też jedna e, z Realu. Tak więc, moi drodzy, jeżeli filmik się podobał, to łapki w górę. Zapraszam Was na kolejne filmy na obu kanałach. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!